Jesteś demonem, którego tak bardzo się boisz. Pomyśl o tym przez chwilę. Pozwól, by to zdanie, mroczny szept z otchłani, w którą niewielu odważa się zajrzeć, przeniknęło do szpiku twoich kości. To nie jest poetycka metafora cudzego zła, ani religijne ostrzeżenie przed zewnętrznym wrogiem. To naga, brutalna i nieznośna prawda, którą ludzka psychika w swojej nieskończonej zdolności do samooszukiwania się stara się pogrzebać od zarania świadomości. Nie walczysz ze światem zewnętrznym. Toczysz wojnę z piekłem, które zbudowałeś w sobie. Cegła o cegle, każda cegła to zaprzeczenie. Każde zaprzeczenie to część twojej duszy, którą wrzuciłeś w cień. A co jeśli powiem ci, że ta wojna to farsa, wygodna iluzja, by uniknąć jedynej bitwy, która naprawdę ma znaczenie? Że pokój nie leży w zwycięstwie nad wyimaginowanym wrogiem, ale w poddaniu się własnej ciemności. Że wolność nie polega na wygnaniu demona, ale na tańcu z nim. Zostaliśmy uwarunkowani, by wierzyć w wygodne kłamstwo, dziecinną bajkę o wrodzonej czystości ludzkiej duszy, o wewnętrznej dobroci, która jest zepsuta tylko przez siły zewnętrzne. Kłamstwo, które pozwala nam wskazywać palcem, obwiniać system, rząd, społeczeństwo, sąsiada, algorytm, cokolwiek, co nie jest odbiciem w lustrze. Ale co jeśli prawdziwe zło nie jest zewnętrzną istotą, ale sumą wszystkich części nas samych, które odrzucamy, które ukrywamy, które zamykamy na siedem spustów w ciemnej piwnicy naszej psychiki? Carl Jung nazwał tę bezkształtną masę impulsów, pragnień i niewygodnych prawd cieniem. Niekoniecznie jest on zły, ale jest wszystkim, co ego w swojej desperackiej pogoni za akceptacją i konformizmem zdecydowało, że nie jest ja. To gniew, który połykasz, pragnienie, które tłumisz, prawdę, którą milczysz, słabość, którą ukrywasz, siłę, której się boisz. I im bardziej ją tłumisz, tym więcej dajesz jej mocy, aż staje się potworem, alter ego, Tylerem Durdenem, który wybucha z twojego umysłu, by zburzyć życie, które zbudowałeś na ruchowych piaskach zaprzeczeń. Pomyśl o Raskolnikowie, utręczonym studencie Dostojewskiego w Zbrodni i karze. Nie jest on złoczyńcą z komiksu, ale człowieka, który przekonuje się o własnej moralnej wyższości, o swojej zdolności do przekraczania zwykłych praw dla większego dobra. Popełnia brutalne morderstwo nie z chciwości, ale z teorii, idei, która stała się pasożytem w jego umyśle. Ale demon, którego prześladuje, to nie policja, ani religijne poczucie winy, ale jego własne sumienie, część jego, którą próbował stłumić, człowieczeństwo, które próbował wykorzenić. Tworzy sobie twórcę, zniekształconą wersję siebie, która usprawiedliwia to, co nieusprawiedliwione, która racjonalizuje to, co irracjonalne I im bardziej zaprzecza potworności swojego czynu, tym bardziej cień jego własnego bytu go pochłania, wciąga go w piekło paranoi i rozpaczy. Dostoevski z głębią, która wyprzedziła wieki psychoanalizy, pokazał nam, że prawdziwe piekło to nie miejsce ognia i siarki, ale kręty labirynt ludzkiego umysłu, gdy odmawia on stawienia czoła własnej ciemności. Piekło, moi drodzy, jest tutaj, teraz, w każdym z nas, burzące pod wypolerowaną powierzchnią naszej społecznej persony. I nie mylcie się, to nie jest akademicka dyskusja o literaturze czy psychologii. To rozmowa o twoim życiu, o twojej wolności, o twojej zdolności do bycia prawdziwie ludzkim. Ponieważ współczesne społeczeństwo z jego obsesją na punkcie toksycznej pozytywności, idealnego wizerunku, wymuszonego szczęścia, jest żyznym gruntem dla wykładniczego wzrostu tego zbiorczego cienia. Jesteśmy bombardowani wiadomościami, które mówią nam, żebyśmy zawsze byli optymistami, zawsze produktywnymi, zawsze uśmiechniętymi. Każda emocja, która nie pasuje do tego wzorca, jest etykietowana jako negatywna i musi być stłumiona, leczona, egzorcyzowana. Gniew? Nieodpowiedni. Smutek? Oznaka słabości. Pragnienie władzy? Wstydliwe. Agresja? Nie do przyjęcia. I tak każda część nas, która nie pasuje do społecznej fasady, jest spychana pod ziemią, gromadząc ciśnienie, nabierając siły, czekając na moment, by eksplodować.
Widzisz to wszędzie, w niewytłumaczalnej przemocy, która wybucha w spokojnych społecznościach, w hipokryzji przywódców, którzy głoszą moralność, której sami nie praktykują, w ślepej furii mas, które zwracają się przeciwko sobie, projektując swoje lęki i frustracje na wygodnych kozłów ofiarnych. To zbiorowy cień, który się manifestuje. Nagromadzenie wszystkich indywidualnych zaprzeczeń, które, gdy osiągną punkt wrzenia, wybuchają chaosem. Pomyśl o historycznych linczach, polowaniach na czarownice, ludobójstwach. To nie są akty potworów, ale zwykłych ludzi, którzy zostali doprowadzeni do projektowania własnej ciemności na innego, wroga, demona, który w rzeczywistości był tylko zniekształconym odbiciem ich własnych stłumionych cieni. Historia nie jest opowieścią o liniowym postępie, ale niekończącym się cyklu projekcji i represji, gdzie ludzkość odmawia nauczenia się najbardziej fundamentalnej lekcji. Wróg nie jest na zewnątrz. Żyjemy w erze ciągłej inwigilacji, nie tylko zewnętrznej, ale wewnętrznej. Jesteśmy własnymi strażnikami więziennymi, kontrolującymi każdą myśl, każdą emocję, która ośmiela się odbiegać od zatwierdzonego scenariusza.
A ceną tej zgodności jest fragmentacja duszy. Stajesz się emocjonalnym zombie, automatem, który uśmiecha się w pracy, publikuje szczęśliwe zdjęcia w mediach społecznościowych, ale w środku czuje pustkę, niepokój, cichy krzyk, którego odmawiasz słuchać. A potem pewnego dnia pojawia się pęknięcie. Może to być kryzys lękowy, niekontrolowany atak gniewu, uzależnienie, które pojawia się znikąd, załamanie nerwowe. To cień, pukający do drzwi, domagający się uznania. A większość z nas, zamiast otworzyć drzwi i stawić czoła temu, co tam jest, próbuje je mocniej zamknąć, z większą liczbą rozrywek, z większą liczbą zaprzeczeń. Ale cień, jak Tyler Durden, nie może być ignorowany na zawsze. Znajdzie sposób, by się zamanifestować. Czy to poprzez choroby psychosomatyczne, destrukcyjne relacje, czy akty autodestrukcji. Wiem, to niewygodne. Łatwiej jest wierzyć, że istnieje magiczne rozwiązanie, guru, pigułka, system polityczny, który nas uratuje przed nami samymi. Ale prawda jest taka, że nie ma zewnętrznego zbawienia dla wewnętrznego problemu. Jedynym wyjściem jest przejście przez to. To podróż w dół, zanurzenie się w głębiny własnego bytu, by odzyskać zagubione kawałki, odrzucone fragmenty twojej duszy. To bolesny proces, tak. Znajdziesz rzeczy, których nie lubisz, rzeczy, które cię zawstydzają, rzeczy, które cię przerażają, ale to jedyny sposób, by stać się całością, by stać się autentycznym, by stać się prawdziwie wolnym. Ponieważ wolność to nie brak zewnętrznych kajdan, ale brak wewnętrznych więzień. Pomyśl o historii żaby w garnku. Jeśli wrzucisz żabę do wrzącej wody, natychmiast wyskoczy. Ale jeśli włożysz ją do zimnej wody i powoli podgrzewasz temperaturę, pozostanie tam, stopniowo się adaptując, aż zostanie ugotowana żywcem. Jesteśmy tymi żabami. Temperatura naszej wewnętrznej represji rosła tak powoli, tak podstępnie, że ledwo zauważymy, że jesteśmy gotowani żywcem w naszym własnym zaprzeczeniu. Media, kultura konsumpcyjna, spolaryzowana polityka, wszystko to służy jako powolny podgrzewacz, odwracając naszą uwagę, podczas gdy woda się gotuje. Sprzedają nam iluzję, że szczęście polega na posiadaniu większej liczby rzeczy, na podążaniu za trendami, na dopasowywaniu się do formy. A podczas gdy gonimy za tymi mirażami, cień w nas rośnie, wzmacnia się, przygotowuje się na moment, gdy garnek eksploduje.
Ale jest inna droga. Droga, która nie jest łatwa, ale prowadzi do prawdziwego wyzwolenia. To droga integracji cienia. Nie chodzi o to, by stać się dobrym czy doskonałym, ale o to, by stać się kompletnym. Chodzi o uznanie, że jesteś światłem i ciemnością, aniołem i demonem, twórcą i niszczycielem. Chodzi o objęcie wszystkich swoich części, nawet tych,
których społeczeństwo nauczyło cię nienawidzić. Chodzi o zrozumienie, że twoje najciemniejsze impulsy, gdy zostaną rozpoznane i zintegrowane, mogą stać się źródłem twórczej energii, siły, odporności. Gniew, gdy nie jest tłumiony, może stać się siłą do walki o sprawiedliwość. Pragnienie władzy, gdy nie jest negowane, może przekształcić się w przywództwo i pozytywny wpływ. Agresja, gdy jest ukierunkowana, może objawić się jako determinacja i odwaga. To nie jest nowa teoria. Filozofowie, mistycy i mędrcy wszystkich epok i kultur mówili o tym. Alchemicy szukali nigredo, pierwotnej ciemności, chaosu, niezbędnego do transformacji. Szamani wchodzili w zmienione stany świadomości, by stawić czoło swoim wewnętrznym demonom. Mistrzowie Zen mówili o potrzebie opróżnienia umysłu, rozpuszczenia ego, by osiągnąć oświecenie. Ale współczesne społeczeństwo w swojej gorączkowej pogoni za kontrolą i przewidywalnością odłączyło nas od tych pradawnych prawd. Nauczyło nas bać się nieznanego, unikać wewnętrznej konfrontacji, szukać zewnętrznych odpowiedzi na problemy, które tkwią w naszej własnej duszy. A co się dzieje, gdy odmawiasz podjęcia tej podróży? Stajesz się ofiarą. Ofiarą własnych stłumionych emocji, ofiarą zewnętrznych manipulacji, ofiarą życia, którego nie wybrałeś, ale które zostało ci narzucone przez społeczeństwo, które czerpie korzyści z twojej ignorancji i fragmentacji. Stajesz się marionetką, poruszaną niewidzialnymi sznurkami nieświadomych lęków i pragnień, a tragedia polega na tym, że nawet nie zdajesz sobie sprawy, że tańczysz do cudzej melodii. Wierzysz, że jesteś wolny, że masz kontrolę, podczas gdy cień w twojej ciemnej piwnicy staje się coraz potężniejszy, coraz bardziej niekontrolowany. Nie jest to zaproszenie do anarchii czy niemoralności, wręcz przeciwnie. Prawdziwa moralność nie rodzi się z represji, ale ze świadomości. Kiedy integrujesz swój cień, nie stajesz się potworem, stajesz się bardziej ludzkim, bardziej współczującym, bardziej autentycznym, ponieważ rozumiesz, że ciemność, którą widzisz w innych, jest odbiciem ciemności, która istnieje w tobie. A to zrozumienie rodzi empatię, a nie osąd. Prawdziwe współczucie rodzi się z akceptacji własnej niedoskonałości, własnego człowieczeństwa. Podróż integracji cienia to seria niezbędnych zniszczeń. Zniszczenie twojej fałszywej persony, maski, którą nosisz dla świata, zniszczenie twoich ograniczonych przekonań, narracji, które trzymają cię w pułapce, zniszczenie twoich stref komfortu, nawyków, które uniemożliwiają ci rozwój. To proces demontażu, dekonstrukcji, aby coś nowego i bardziej autentycznego mogło wyłonić się z popiołów. Pomyśl o Tylerze Durdenie. Jest on niszczycielską siłą, której narrator potrzebuje, by zburzyć puste i konsumenckie życie, które zbudował. Jest brutalny, jest chaotyczny, ale jest katalizatorem jego wyzwolenia. Podobnie Raskolnikow musi dotknąć dna, musi stawić czoła całej swojej deprawacji, by następnie rozpocząć swoją powolną i bolesną drogę do odkupienia. Nie ma skrótów, nie ma magicznej pigułki. Transformacja wymaga zniszczenia starego, aby mogło się narodzić nowe.
I wiem, że to przeraża. Przeraża, bo oznacza rezygnację z kontroli, oznacza stawienie czoła nieznanemu, oznacza przyznanie, że nie jesteś tym, za kogo się uważałeś. Ale alternatywą jest życie w kłamstwach, w żalu, w niezrealizowanym potencjale. Alternatywą jest dalsze bycie widzem własnego istnienia, podczas gdy cień w twojej ciemnej piwnicy staje się coraz potężniejszy, coraz bardziej niekontrolowany. Czy jesteś typem osoby, która zadowala się przeciętnością, konformizmem, iluzją bezpieczeństwa? Czy jesteś typem osoby, która ma odwagę stawić czoła własnej ciemności, zanurzyć się w głębiny swojej duszy, stać się całością, nawet jeśli oznacza to zniszczenie wszystkiego, czym myślałeś, że jesteś? Wybór należy do ciebie. A wybór, którego dokonasz teraz, w tej właśnie chwili, zadecyduje o przebiegu twojego życia. Nie ma czasu na wahanie. Garnek się gotuje, demon puka do drzwi i nie odejdzie, dopóki go nie rozpoznasz, dopóki go nie zintegrujesz, dopóki z nim nie zatańczysz. Rewolucja nie zaczyna się na ulicach, nie zaczyna się w parlamentach, nie zaczyna się w mediach społecznościowych. Rewolucja zaczyna się w tobie. Zaczyna się od odwagi, by spojrzeć w lustro i powiedzieć: jestem demonem, którego tak bardzo się boję i akceptuję go. To twoje wezwanie, to twój moment. Nie chowaj się, nie uciekaj. Prawda czeka na ciebie. I ona cię wyzwoli, nawet jeśli najpierw będzie musiała cię zniszczyć.